Dwa osiemdziesiąt. Dwa osiemdziesiąt. Półmetrowe na i cztery, i, i czterometrowe na. Koniec. Ani stacjonarnego, ani żadnego, ani deser. No i byli. Rozumiesz. Mówiłem montaż, a montaż. Myśmy mieli łopatę, dlatego należało.
Nie daj tak łatwo!
Dlatego ja mówiłem, że Gdańsk będzie, ale nie. I, i wiesz kto był.
Nie da! Brawo!
No, najważniejszy mecz to pierwszy awans za mojej kadencji, to z Góralem Żywiec, no nie? <clears throat> Wygraliśmy na wyjeździe, no i później żeśmy mieli mecz u siebie. Ja na wyjeździe nie grałem, bo miałem czerwoną kartkę i później tak już każdy nas na straconej pozycji dawał, bo Góral prowadził i później żeśmy w drugiej połowie przycisnęli awans sobie. To był taki najważniejszy mecz u, dla mnie przykładowo, że przykładowo pierwszy i o awans żeśmy walczyli, bo to baraże były wtedy w śląskiej drużynie. A drugi to taki mecz z Zagłębiem Sosnowiec, to też przyjechali kibice, tutaj zawsze była wojna. Przy, policja zbierała ich z ulicy, żeby to było. Zresztą wiadomo, jak ktoś chodził na mecze Sierszy, to wiadomo, bo że tam zawsze trybuny pełne było. I to nie przyjeżdżali tylko z Sierszy, czy tam z Gaja, czy stąd, tylko wszyscy z Rudawy, z Zabierzowa. No bo wtedy najwyższa liga była w Sierszy, nie było nikt wyżej, ani Świt, ani Trzebinia, ani Fablok, tylko myśmy byli wtedy w trzeciej lidze i wszyscy zbierali się. Także trochę spędziłem lat i, i tych meczy było, jakbym tak chciał przypominać to, ale z tych to mi tak najbardziej to przypadło, że przykładowo przyjechał taki Zagłębie Sosnowiec i Każdy się bał, no nie wtedy. No to teraz to już jest z tymi kibicami, to już jest różnie, no nie. No ale na meczu żeśmy pokazali, że jednak przyjechała drużyna z Sosnowca i też żeśmy ich pokonali. No a tu już wiadomo, jakie były firmy tutaj, no nie? Odra Opole, coś przyjeżdża, Metal Kluczbork, no to wiadomo, gdzie grają, no nie? U nas jest jak jest, no bo po prostu zamknęli kopalnię, no i, i był problem, no nie? Dobrze, że ta M K S się odbudował po tej fuzji, no i że, że tu ktoś teraz jeszcze może grać, no nie? Szkoda, że tej młodzieży nie ma, bo w większości to tu wychowankowie albo zaraz idą, albo się ściąga bocznych, no i zawsze jest problem, no i zawsze będzie problem, bo wiadomo, że pieniędzy nie ma, to nie będzie drużyny. Tam, gdzie są pieniądze, to jest drużyna. Mamy przykład Wieczystej, no nie? No. A przecież jeszcze pamiętam za swojej kadencji, jak grałem w Świcie, bo ze Świtu przyszedłem do Sierszy, no to jeszcze tam się grało na tym starym boisku z Wieczystą. No, no ale oni się, oni się plątali po B-klasie, po A-klasie. No, no a pieniądze swoje robią.